Witam w kolejnym odcinku u mnie na kanale, w którym zaczynamy żniwa. Najlepszy okres. Ul jest trochę. Problem jest taki, że przyczepę musimy pożyczyć od sąsiada tutaj obok, co mieszka. To taka najmniejsza od tego sąsiada, bo on to widzi. Widać, jakie sprzęty ma. Już się na nowy kombajn szykuje. Tylko on nie będzie robił usów, tylko niestety. <clears throat> Także ten, niestety samemu. Podpinamy pod 30 i lecimy. A więc tak, pierwsze pole, które będzie koszone, będzie kawałek stąd. Trzeba będzie tak opolno przejechać. Wo, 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 wo. Czy coś ze mną zachce? No, pewnie się znowu podenerwuję, że żniwa, bo tutaj prawie wszyscy jak mają te pola, to zaczepiają im. No bo po prostu, o, to chyba też nasze pole, ale my jedziemy na takie malutkie. Tam no będzie akcja po prostu koszenie. Wlecimy bizonem. Ogólnie będzie trzeba jeszcze prasę załatwić. Pewnie będzie trzeba kupić. I będzie akcja prasowania. Albo pożyczyć od sąsiada Sigmę. Taka stara, tylko nie wiem, czy 30 ciągnie. Dobra, dojeżdżamy do pola. Pełen gaz. 30 już się męczy. Jesteśmy. Podejdziemy. Zaraz.
Tutaj tak na szybko. Wiadomo. Na szybko latać po wsi. A, bizonuj. Aż się zapomniałem. Dobra, bierzemy bizona. Oporowego. Ma kogucik? Ma oporowy. Wow, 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 zaraz go po kurniku. Dobra, jedziemy. Opór jest odwrócony. No, na zagranie nie ma sobie to moc. <clears throat> No opór. Opór. Oporek. Może ten bizon będzie na sprzedaż, będzie go trzeba kupić. Bo moim zdaniem fajny. I on by wystarczył na te hektary. Bizon super. Z056. Ma mało motogodzin, ale jest z 80 chyba któregoś roku. 86 chyba. Trochę starowaty, ale tu jeszcze te puszcze. Nie chcę tu headerem zaraz zaczepić. W te żniwa jest trochę koszenia. I ogólnie sianokosy będą. <clears throat> No świetne po prostu. Jeszcze wow, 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 wow. Że tu w żniwach to prawie zawsze o te płoty zaczepiają. Jesteśmy. Musimy przygotować. Dobra. Dobra. Jak można wjechać w jęczmień? Chyba tak o. Dobra, mamy header. Pyk. Pyk. I jedziemy.
No jak właściciel cudowny. No mały kawałek do skoszenia. Oborniki tak sobie tyle palet wujek nakupił do linii. Już rolnik naładowany. Będzie tyle pól do ogarniania. Wlatuje naczepił słonko. Zobaczymy, jak to ujdzie. Wow, wow, wow. Aha, bo ja tu nie pracownika uruchomił. Idzie fajnie. Prasowanie będzie szło. Nie ma w ogóle żadnego rzepaku do koszenia, także słomy też będzie dużo.
Dobra, i ostatni przejeździk. A nie, tu nie ma. A jest taki mały kawałek. Dobra. Pyk, pyk. Jeszcze spojrzymy na taką mapkę. Gdzie jest to nasze pole? No, za blisko będzie. No, kawał do koszenia będzie. Bizony ogólnie zgasimy. Kluczyki wyjmiemy i zostawimy na polu, zrobimy transport. W kolejnym odcinku będziemy dalej kosić, tylko teraz także należy trawę zebrać. Tyle jest tego, że się przydałyby dwa traktory, tylko nie. A, i ta suma na górze to nie jest prawdziwa jak coś. Nie jest ona prawdziwa. Suma wartości całego gospodarstwa. W kolejnym odcinku wybieramy nowy ciągnik, bo już mi się to 30 nie chce obracać. Potrzebna jest coś, czym będzie się szybciej obracało niż 30. Będziemy szukać czegoś, bo do transportu w żniwa 30 to naprawdę lipnie. Lipnie wychodzi to jej.
Jakby więcej przyczep, to już by. Czemu ona zgasła? No nie no. Zgasła jeszcze. To podpompować trzeba. Dobra, podpompowane. Utołe. Zapaliła. Aby znowu nie zgasła. No, przyczepy kawał. Jadą mu kawał przyczepy. Najgorsze jest to obracanie, bo będę mógł zrobić tylko jedno pole w żniwa. I po kolei. Dobra. Na razie.